Stara Polska była wtedy jeszcze.
Piękne chwile. Mistrzostwo Polski wywalczone z Ruchem. No, tuż po awansie do Ekstraklasy. To był sezon, w którym awansowaliśmy i rok po roku zdobyliśmy mistrzostwo.
Pomógł drużynie, tak zresztą jak ja, zdobyć tytuł mistrzowski.
No, nie chcę oceniać Darka, ale no, był dobrym piłkarzem i więcej nie będę się rozwodził w szczegółach na temat jego umiejętności, ale był bardzo ważnym ogniwem tej drużyny.
No, nie miał wad.
Ale zalety miał jakieś.
Zalet miał dużo, ale o tych zaletach to rozmawialiśmy w pokoju, bo spaliśmy razem. W tym samym pokoju oczywiście.
No, Darek był bardzo nieustępliwym, takim charakternym zawodnikiem i myślę, że napastnicy mieli z nim sporo problemów.
W wielu momentach ja byłem Dariuszem Fornalikiem, a Waldek był Waldemarem Fornalakiem, także to była rzecz nagminna. Mocno denerwowało nas to, jeżeli takie błędy popełniali ludzie, którzy profesjonalnie się tym zajmują. Dlatego trwa to do dzisiaj i mam nadzieję, że po tym spotkaniu to się skończy, aczkolwiek nie wierzę w to.
No, często po meczach mylono nasze interwencje, mylono Fornalika z Fornalikiem nie jako osoby, tylko w konkretnych sytuacjach.
Fornalika z Fornalakiem. No skoro pan się myli, panie trenerze. No cóż, spójrzmy na skład drużyny gości, a więc zespołu Dariusza Fornalaka. Brakuje pauzującego za kartki Kaszowskiego. Zastępuje go Piotr Bronowicki, najbardziej wysuniętym piłkarzem w drużynie Piasta Sebastian Olszar. Drużyna gospodarzy: Jezierski, Janoszka, Grzyb i wspomagający ich playmaker Marcin Nowacki. Tak wygląda zestawienie ofensywy niebieskich, których brakuje Nykiela, Zająca, Sadloka i pauzującego za kartki Balasza. Arbitrem tego spotkania jest pan Marcin Szulc z Warszawy. Pierwsza groźna akcja w wykonaniu Ruchu Chorzów, grający na niebiesko gospodarze byli bliscy otworzenia wyniku tego spotkania już w 8 minucie. Jakubowski, zgranie piłki przez Jezierskiego do Łukasza Janoszki i po jego uderzeniu piłka trafia w słupek. Aż złapał się za głowę. Zawsze spokojny Waldemar Fornalik. W pierwszej części tego spotkania dominowali gospodarze. Kiedy tylko zagrywali na 1-2 kontakty, potrafili przyspieszyć akcję i stworzyć sobie sytuację podbramkową. To doskonałe prostopadłe podanie w kierunku Wojciecha Grzyba. Zagrywał Remigiusz Jezierski, ale w porę wyszedł z własnej bramki Grzegorz Kasprzik. Dopiero po 25 minutach gry śmielej zaatakowali schowani za podwójną gardą goście. Seweryn na jeden kontakt Wilczek. Jeszcze raz Damian Seweryn. Piłka do Sebastiana Olszara, ten próbował się odwrócić z piłką, jego strzał jednak zablokowany przez Adamskiego.
Na Stadionie Śląskim, przypomnijmy, w lidze Ruch wiosną jeszcze nie wygrał. 4 mecze i 4 porażki. Ostatni gwizdek w pierwszej połowie pana Marcina Szulca, który był zupełnie niewidoczny. To chyba komplement dla arbitra. Paweł Gamla zastępuje Sebastiana Olszara, defensywny pomocnik, a to oznacza, że zauważył Dariusz Fornalak, że zbyt śmiało poczynają sobie w środkowej strefie piłkarze Ruchu Chorzów. W drugiej połowie po wejściu Gamli to już tak nie wyglądało i ta też punkt zadowoliłby drużynę gości. Pierwsza groźna akcja w drugiej części meczu w wykonaniu Piasta Gliwice. Uderzał groźnie Jakub Smektała, chyba jeden z lepszych zawodników w drużynie z Gliwic. Jeszcze uderzenie prawą nogą Marcina Nowackiego, dla którego to było 150. spotkanie w Ekstraklasie. I chyba najgroźniejsza sytuacja w drugiej części meczu dla niebieskich. Ogromne zamieszanie po tym rzucie rożnym pod bramką Grzegorza Kasprzika. Jeszcze dośrodkowanie Marcina Nowackiego, ale bramkarz gości poradził sobie bez problemu. Powiedzmy sobie szczerze, to nie był zachwycający mecz. Co gorsza, zabrakło goli, ale w sumie spotkały się dwa zespoły, które w Ekstraklasie w tym sezonie bramek strzeliły najmniej. Ruch zaledwie 17, Piast tylko 15. Jeszcze ostatni celny strzał w tym meczu oddany przez Mariusza Muszalika, kapitana Piasta Gliwice, i ostatni gwizdek w tym meczu Marcina Szulca. Jeden punkt, który przybliża drużynę z Gliwic do utrzymania się w lidze. Mają już na swoim koncie 30 oczek.
Była duża stawka tego meczu i jedni i drudzy bali się odkryć, także to spotkanie może dlatego tak wyglądało. No ale plan minimum wykonaliśmy. No, zabrakło tej jednej bramki, żeby był ten plan maksimum, no ale cieszymy się z tego punktu. Nie chcemy czekać na ten ostatni mecz z Lechią Gdańsk, żeby walczyć z nią o utrzymanie. Myślę, że sobie poradzimy ze Śląskiem, no i będziemy świętować to utrzymanie.
Dwaj przyjaciele z pokoju podzielili się punktami.